9:58, poligon w Górze Kalwarii.
Rajd 10 przygód. Jadę w tym rajdzie, stoję na starcie, może mnie znajdziesz. Cała rodzina i przyjaciele wołają na mnie Kubuś Dieselek. 100 samochodów, 100 zawodników czeka na starcie z rykiem silników. Już sędzia flagą machnął do góry, już wydechowe strzelają rury. Startowali, piszczą opony, wyją gaźniki, trąbią klaksony.
Książkę z takim oto wierszykiem przywiózł pilot jednego z zawodników. Wszyscy umierali z radości, kiedy cytował przed startem do rajdu wierszyk, który kupił swojemu synowi. Zanim rajd się zaczął na dobre, wszyscy podziwiali taką właśnie konstrukcję. Zdalnie sterowany samochód terenowy, który przyspieszeniami i prędkościami dorównywał samochodom, które zaraz będą się tu ścigać. Taki pokaz miał miejsce 18 czerwca w Górze Kalwarii. Poligon wojskowy. 3 odcinki specjalne. To tu za chwileczkę odbędzie się trzecia runda rajdowych mistrzostw Polski samochodów terenowych, czyli, mówiąc krótko, 32. Polskie Safari. Prowadzenie takiej małej terenówki wymaga nie lada umiejętności. Nawet ci, którzy za chwileczkę wystartują w tym rajdzie potworami, patrzyli z podziwem na kunszt człowieka, który potrafił tym małym samochodem pogonić nawet te wielkie.
Cała trasa liczy 90 km, składa się z trzech odcinków specjalnych, które są jeżdżone po 3 razy w pętli, więc no, łącznie odcinków rozgrywanych jest 9, natomiast rozgrywane są ciągle na tych samych terenach. Czyli jeździmy jakby w kółko. Głównie są to piachy, to jest stary poligon wojskowy, także są podjazdy pod takie duże górki piaszczyste, bardzo emocjonujące, bo nie wszystkie auta za pierwszym razem to podjeżdżają. Dziury, doły takie bardziej, mniej OS-owe, natomiast nie ma wody, nie ma błota, raczej jest to suchy rajd. Większość kolegów jedzie na oponach kołkowych, ja jadę na oponach typu MT, takich mniej agresywnych. No mam nadzieję, że uda nam się ukończyć bez strat w sprzęcie dalej ten rajd. Zobaczymy.
Osobiście mi trasa bardzo się podoba, ja nie lubię twardej trasy, mogą być dziury, mogą być doły, ale jak jest piasek, ja bardzo lubię jechać w piasku, ponieważ auto się inaczej układa, nie szarpie się tak bardzo jak na takich bardzo twardych, na twardym podłożu.
Kręta, jest bardzo dużo piachu, bardzo mocno wymagająca po prostu przede wszystkim mocy silników. Naprawdę silniki muszą być tutaj o dużej mocy, żeby pokonały tą trasę. Bardzo piaszczysta, grząska i bardzo, bardzo wąskie skręty i między drzewami, także na pewno poobijanych aut będzie dużo. A resztę zobaczymy.
Musi pan se znaleźć kogoś bardziej fotogenicznego.
Wierzcie lub nie, ale ten samochód to Nissan Patrol z silnikiem 5-litrowym. Włodzimierz Grajek walczył od samego początku dzielnie z Darkiem Andrzejewskim. Czasy, które osiągał na odcinkach specjalnych, wprawiały wszystkich w zdziwienie. Samochód spisywał się praktycznie bez zarzutu. Pierwsza pętla to 3 odcinki specjalne.
Trzęsło nami troszeczkę, ale ogólnie bez większych błędów. Także jesteśmy zadowoleni.
Grzegorz Kaczmarczyk eliminacji w Górze Kalwarii nie może zaliczyć do udanych, choć sezon dla niego zaczął się fantastycznie. Pierwszą eliminację wygrał w Cuglach. W drugiej przyszły kłopoty, w trzeciej wycofa się z powodu awarii. Góra Kalwaria nie będzie dla niego szczęśliwa. Grzegorz Szwagrzyk czasami denerwuje się, kiedy o jego samochodzie mówią Citroen, ale tak wyglądają wycięcia w czymś, co ma być atrapą chłodnicy samochodu, który w dowodzie rejestracyjnym ma wpisane po prostu sam 2315.
W porządku, ten przejazd był dobry. Zadowoleni jesteśmy i zmęczeni.
Darek Andrzejewski dla wielu był kandydatem do zwycięstwa w tym rajdzie. Inni natomiast krzyczeli, że to się po prostu nie może udać. Dlaczego? Dlatego, że Darek ma w tym rajdzie pecha. Góry Kalwarii nie skończył nigdy. I tak też będzie tym razem, chociaż po pierwszym OS-ie objął prowadzenie w rajdzie, na drugim już będzie musiał się wycofać z powodu dramatycznej awarii skrzyni biegów.
Na awarii Darka Andrzejewskiego skorzystał natychmiast Mariusz Ryczkowski. Jego 4-litrowy Nissan bezawaryjnie podróżował przez wszystkie trzy odcinki specjalne pierwszej, drugiej i trzeciej pętli. Jego 4-litrowy Nissan po prostu przefruwał nad głębokimi kolejnami. Ostatecznie, po takiej właśnie brawurowej jeździe, Mariusz Ryczkowski w Górze Kalwarii zajmie trzecie miejsce.
No, troszkę poprawiliśmy się od poprzedniego razu, ale obawiamy się o sprzęgło, bo śmierdzi momentami.
Wacław Mróz z Moniką Mróz zajmą w swoim Aro szóste miejsce w klasyfikacji generalnej. Przez cały rajd nie będą mogli się uporać z kłopotami ze swoim samochodem.
No, pierwsze kółko udało się ukończyć szczęśliwie wszystkie trzy odcinki, jednakże no, mamy słabe wspomaganie i jest to na pewno utrudnieniem, jedzie się trochę ciężej.
W takich głębokich kolejnach, w tym piachu i przy tym rozmiarze opon prowadzenie auta z awarią układu wspomagania kierownicy nie jest łatwe.
Jesteśmy po trzecim odcinku specjalnym, mamy bardzo duże problemy z samochodem, silnik nam w ogóle nie chodzi. Na trzecim odcinku mieliśmy problem, 4 razy nam silnik po prostu zgasł, nie chciał odpalić. Coś jest z elektryką, auto będzie postawione we wtorek albo w środę i chyba na nowo zupełnie będzie elektryka robiona, albo na nowo będziemy wymieniać silnik, bo już po prostu nie ma na niego sił.
No, rzeczywiście było trochę kłopotów technicznych z ponad 4-litrowym silnikiem włożonym do UAZ-a. Na szczęście jednak udało się kontynuować jazdę i polskie safari ukończyć. W takich sytuacjach, kiedy w parku maszyn robiło się gorąco, wierszyk o samochodowym rajdzie rozbawiał wszystkich do łez.
Hej mechanicy, spróbujcie prędko poradzić sobie z przebitą dętką. Rajd 10 przygód to wyścig z czasem. Dzięki za pomoc, wracam na trasę.
Hubert Odejewski nie uporał się ze wszystkimi awariami swojego, tak, UAZ-a. Tak właśnie w Górze Kalwarii wyglądał UAZ. Mimo wszystko dojadą w klasyfikacji generalnej na 7. miejscu. Aż strach pomyśleć, jak będą jeździć szybko, kiedy samochód przestanie płatać figle.
Awaria nie ustąpiła na razie, ale takie dziury, że szok normalnie. Tak nas wytrzepało. Ech, już nie mogę. Normalnie jest tragedia.
Stanisław Lisowski to dla wszystkich legenda tego sportu. Nikt chyba nie jest w stanie już policzyć, w ilu imprezach wziął udział. Jego Merlis, czyli skrzyżowanie Mercedesa z Willisem, to symbol rajdów terenowych w tym kraju.
Zagrzałem się.
Kazimierz Twarkowski swoim Wranglerem dojedzie na 9. miejscu w generalce.
No nie mamy sprzęgła, staram się dojechać do końca rajdu, bo muszę rajd ukończyć. Natomiast bez sprzęgła jest to jazda taka dosłownie bardzo powolutka.
Tak to czasami jest, że samochody zbudowane niezwykle profesjonalnie czasami odmawiają posłuszeństwa.
Padło nam ładowanie, zmieniamy akumulatory, jedziemy. Co odcinek zmieniamy akumulator. Problem był z wyjęciem starego, ale daliśmy radę, już jest założony drugi. Będziemy jechać.
Piotrek Domownik zamelduje się na 8. miejscu, wystruganym przez siebie samochodem na bazie osobowego kombi Subaru Leone.
Niestety jakaś awaria drobna, mam nadzieję, że zaraz się uda usunąć, tylko jak zdejmę kask. No nic, nie mamy czasu, musimy próbować jechać.
Piotrek jednak odgraża się, że na przyszły sezon przygotuje prawdziwego potwora.
Tak czasami bywa, ale...
Po silniku. Jest koniec.
Żar na pustyni, w krąg morze piasku. Zużyłeś zapas wody, głuptasku.
Polskie safari to jednak nie tylko ściganie najpoważniejszymi terenówkami.
Obok klasyfikacji generalnej kierowcy walczyli tu w klasyfikacji KJS, czyli konkursowej jazdy samochodem terenowym. Tu jest miejsce dla romantyków, czyli tych, którzy przerabiają ułazy, jeżdżą małymi samurajami albo samochodami po prostu nieco mniej przerobionymi. Dla nich podjazd pod taką górę to nie lada trudność i nie wszystkim się udało. Ostatecznie w klasyfikacji KJS zwyciężył Paweł Żak z Markiem Królem w Mercedesie 230 GD. Było to ich trzecie zwycięstwo w tym sezonie. Ostatecznie w klasyfikacji KJS sklasyfikowano 11 załóg. Czasami, kiedy auto na takim podjeździe utknie w kolejnach, robi się niebezpiecznie, albowiem samochody następne przyjeżdżają po 2 minutach. Może się okazać, że auta nie uda się usunąć z trasy. Dla słabszych samochodów po prostu nie ma możliwości, żeby ominąć zawali drogę. I tu zaczynają się prawdziwe schody.
No jest problem, problem jest, kurde, znowu żeśmy źle opony dobrali i to chyba przez to, bo stawiały tak duży opór na piachu, że poszedł reduktor, pożegnaliśmy go. No i niestety, no, ale to wszystko wina tych opon. Tak, tak myślę.
Najpiękniejsze w tych zawodach jest to, że zawodnicy nawet do swoich problemów potrafią podejść na luzie.
No, rajd z odcinku na odcinek coraz trudniejszy, coraz większe kolejny, coraz więcej korzeni wystających. Trzeba było bardzo uważać i trzeba było mieć bardzo dużo szczęścia w tym wszystkim, żeby nie złapać gumy, żeby nie urwać czegoś. Szczęśliwi jesteśmy, że dojechaliśmy do mety. Czekamy teraz, aż zjadą rywale i zobaczymy, jakie będą wyniki końcowe.
A my przenieśmy się na metę, na której tłumy kibiców oczekiwały nadjeżdżających zawodników.